Masz sklep, a Twoja witryna nie przyciąga tylu klientów, ilu byś chciał? Zastanawiasz się, dlaczego przechodnie mijają ją obojętnie, dlaczego klienci nie wchodzą mimo świetnych produktów w środku? Czy Twój sklep znajduje się w galerii, pasażu handlowym albo przy ruchliwej ulicy, a mimo to ruch i sprzedaż nie są tak, jak oczekujesz? Jeśli masz tego typu pytania i wątpliwości, to znak, że czas na zmianę. Ja dla Ciebie przygotowałem audyt witryny sklepowej, klucz do zwiększenia sprzedaży. Nazywam się Marek Borowiński, od ponad dwudziestu sześciu lat zajmuję się sklepami w Polsce, we Francji i w Stanach Zjednoczonych, gdzie mieszkałem przez ostatnie półtora roku i przygotowywałem nowe doświadczenia zakupowe, zmieniałem witryny i aranżowałem sklepy. Co zyskasz dzięki takiemu audytowi? Przede wszystkim to konkretne narzędzie, które Ci pokaże, co widzi klient. Poznasz dokładnie perspektywę klienta i to, co przyciąga jego wzrok w pierwszej kolejności, ponieważ zawodowo zajmuję się psychofizjologią widzenia, czyli tym, jak mózg postrzega witrynę, sklep, ofertę, ścieżkę przeprowadzenia Twoich pracowników. I właśnie dowiesz się i zyskasz dzięki audytowi chociażby informacji, jak klient postrzega Twój sklep. Zrozumiesz wrażenia, emocje, jakie wywołuje Twoja przestrzeń sklepowa w głowie klienta. Co sprawia, że klient wchodzi albo przechodzi obok. Odkryjesz kluczowe czynniki decydujące o tym, czy klient zdecyduje się wejść do Twojego sklepu, czy jednak nie. Dlaczego warto przeprowadzić audyt? Dlatego, że klient postrzega sklep przez wzrok, emocje, neurowrażliwość i psychofizjologię widzenia, na której bazuje. Właściwy audyt pozwala zrozumieć, jak klient odbiera przestrzeń, markę już od pierwszego kroku. Są to audyty, które przeprowadzałem w takich krajach jak Polska, Francja, U S A, oparte na wieloletnim doświadczeniu i skuteczności w tej dziedzinie. Zakres audytu witryny i sklepu. Psychofizjologia widzenia. Badamy, co najpierw klient widzi, co przyciąga jego wzrok, jakie elementy ignoruje. Następnie badamy postrzeganie przestrzeni sklepu. Jaki sklep wywołuje emocje, czy wywołuje porządek, zaufanie czy ekscytację. Ścieżka zakupowa. Analizujemy fizyczną i mentalną trasę klienta od wejścia do kasy. Zbadamy przejście między strefami promocji, gorące strefy i strefy przy kasie. Aranżacja przestrzeni. Ułożenie regałów i towarów wpływa bezpośrednio na decyzje zakupowe. W związku z tym w tym zakresie audytu wszystko to zostanie zbadane. W dalszej części tego audytu dowiesz się również o materiałach P O S i komunikacji cenowej. Czy Twoje woblery, shelf stopery, cenówki prowadzą do sprzedaży? Czy właściwie komunikujesz markę? Jak obraz sklepu i jego otoczenie budują Twój wizerunek? Całe doświadczenie zakupowe. Ocenimy sensory, światło, dźwięk, ergonomię i to, co klient przeżywa od A do Z. Najważniejsze korzyści dla Ciebie. Po pierwsze, wyższa konwersja. Klienci spędzają więcej czasu, kupują więcej, wracają częściej.
Zyskasz lepszy wizerunek Twojej marki. Sklep działa i prezentuje się profesjonalnie i spójnie. Zyskasz optymalizację przestrzeni, czyli wykorzystanie stref pod kątem sprzedaży, a nie tylko estetyki. Skuteczna komunikacja cen i promocji. Klient odczytuje jasno korzyści, szybciej podejmuje decyzje. Ten sam sklep, wyższy zysk. Inwestycja w audyt procentuje bez dodatkowej powierzchni i kosztów. Realne wyniki audytu to przede wszystkim wzrost ruchu, średni wzrost liczby klientów wchodzących do sklepu po wdrożeniu rekomendacji, wzrost sprzedaży, przeciętny wzrost obrotów po optymalizacji przestrzeni handlowej, dłuższy pobyt, wydłużenie czasu spędzanego przez klientów w sklepie. Jak zamówić audyt? Krok pierwszy. Wejdź na stronę shop doctor kropka p l lub marek borowinski kropka com. Krok drugi. Umów bezpłatną konsultację. Określimy zakres audytu. Krok trzeci. Audyt realizujemy w sklepie. Analizujemy dane i prezentujemy raport plus plan wdrożeń na oddzielnym spotkaniu. Krok czwarty. Zyskujesz mapę zmian, konkretny plan optymalizacji i realny wzrost sprzedaży. Proces audytu i wdrożenia. Analiza wstępna, badanie witryny i pierwszego wrażenia. Krok drugi. Audyt kompleksowy, szczegółowa analiza wszystkich elementów przestrzeni handlowej. Krok trzeci. Raport i rekomendacje. Prezentacja wyników i konkretny plan działania. Krok czwarty. Wdrożenie zmian, optymalizacja przestrzeni zgodnie z rekomendacjami. Krok piąty. Wzrost sprzedaży, mierzalne efekty w postaci zwiększonego ruchu i obrotu. Podsumowując, audyt witryny i sklepu to klucz do świadomej i skutecznej sprzedaży. Neuromarketingowo zoptymalizowana przestrzeń równa się więcej klientów, więcej transakcji, więcej zysku. Dzięki temu doświadczeniu zyskujesz wiedzę, wsparcie i praktyczne rekomendacje. Skorzystaj z audytu, zbuduj sklep, który sprzedaje. Wejdź teraz, sprawdź to na shop doctor kropka p l i marek borowinski kropka com. Wszystkiego dobrego!